Walka numer dwa za nami, ze mną zwycięski Wilson Varela ku niezadowoleniu publiczności. Powiedz mi, czy ten antydoping, który tam dostałeś, napędzał cię, czy raczej podcinał skrzydła?
Euh, bah, congratulations pour la fight que tu as gagnée, mais dis-moi juste euh, que les gens, ils étaient pour Rajewski qui gueulaient. Ah, yo.
I know, I know.
Ça te faisait quoi? Mais ça te faisait quoi?
I know nothing, nothing. I was like, yes, that's, I like this. When I win, they will love me. That's the job, bro.
Nic mu to nie robiło, kocha to, może tak być za każdym razem, będzie wygrywał.
E, Twój przeciwnik e, nie zrobił e, wagi, był e, dużo cięższy od ciebie na ważeniu. Powiedz mi, czy czułeś różnicę siły e, w klatce, czy też kompletnie to nie robiło na tobie żadnego wrażenia?
Rajewski, il a pas fait le poids. Est-ce que tu as senti de- pendant le clinch quelquefois qu'il était plus lourd ou rien?
Non. Non, pas du tout, pas du tout, parce que j'ai l'habitude de combattre avec des mecs plus lourds que moi. J'ai juste, il avait une bonne droite au début, il m'a touché sur le premier overhand. Après, voilà, j'ai, j'ai fait, j'ai capté ce qu'il voulait, il voulait me fatiguer avec les coups au corps. Donc euh, j'ai juste euh, à, à distance et travaillé au corps.
Więc tak, w klinczu totalnie nie, bo on w ogóle sparuje jakby z ciężkimi, tylko powiedział, że zaskoczył go prawą na początku walki i później bardziej pracował nad dystansem i tak do końca walki, a w drugiej rundzie, kiedy poczuł, że, że, że Raju jest trochę już bardziej zmęczony, podkręcił tempo.
Czy to właśnie ta druga runda dała ci tych skrzydeł, e, które doprowadziły do zwycięstwa? Czy to jest właśnie ten moment, w którym stwierdziłeś, dobra, wygrywam tą walkę?
Depuis la deuxième round, tout le monde a remarqué que ça a commencé à vraiment pour aller. T'as senti depuis la deuxième que c'est bon, que tu peux commencer à mettre le turbo?
Ouais, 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 à partir de la fin du premier, j'étais à deux doigts de finir. Je voulais pas trop me cramer, donc j'ai dit, ben, on va aller tranquille. Et après, au, au fur et à mesure du temps, son cardio a diminué, donc ça va. Il m'a bien touché sur un coup de pied retourné. J'ai dit, bon, faut pas que je fasse gaffe parce qu'il est encore lucide. Donc il faut travailler euh, avec la tête.
Na koniec pierwszej rundy już czuł, prawie go z- skończył, tam gong trochę uratował, więc od drugiej czuł, że spadają mu siły, ale jednak była ta obrotówka, co lekko od nowa powiedziała mu, dobra, widać, że jeszcze może być niebezpieczny, więc tak do końca po prostu przepracował, ale to prawda, że od drugiej po prostu czuł, że coraz bardziej wygrywa.
E, Czy w Federacji K S W jest jakiś przeciwnik, z którym chciałbyś się zmierzyć?
<laughs> Non, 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 elle me gagne. Je un gros bisou.
Est-ce qu'il y a au K S W un fighter avec qui tu voudrais te battre?
Ah, oh yes, good question. I would like to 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 fight with his brother Sebastian.
Chcę brata.
Dobra.
Sebastian, sure, sure, but in France, when K K S W come to France, uh, <clears throat> can I take his? Maciej Kaczewsko, I'm waiting for you in France, bro. I'm waiting for you.
Chcę więc młodego Rajewskiego, ale jak będzie K S W w Paryżu, chcę rematch z Kazieczką.
Okej, bardzo ci gratuluję tej walki i czekamy na twój powrót do klatki.
Il te remercie pour tout et il te souhaite tout de bon.
Merci beaucoup. Ah, I love Poland.
Tego chyba nie musimy tłumaczyć.